Cześć, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i Karol dzisiaj oszalał. Ja biorę kamerę do nagrywania, a on po prostu nie wytrzymał i ściąga wszystkie ozdoby świąteczne.
Dzień dobry. Natalia, oficjalnie kończymy święto w naszym domu, bo ja już dłużej nie wytrzymam. Jak ja patrzę na tą choinkę i na te wszystkie pierdoły, które tutaj są, to po, po co nam to jak już po świętach tyle?
Ale ustaliliśmy, że do szóstego to zostaje co najmniej.
No jest piąty, jutro szósty, a jutro nie Nie, ale jutro, jutro nie będziemy mogli tego wszystkiego podejmować, bo będziemy nagrywali, więc dzisiaj jest...
Ale co najmniej! Patrzcie, nawet wianek zdjął.
E, muszę tylko to odkleić, nie wiem, czy to się ten zdejmie łatwo.
Gdzie wyobraź sobie, że schowamy te wszystkie bombki, tego renifera i wszystko?
Dobra, okej. No, dobra, ale to... No, to, to chyba out, bo to jest takie suche już, zobacz.
No tak, to jest ususzone.
O, patrz. Widzisz, co się z tym dzieje? To to potrzeba to...
Ale po co robisz bałagan?
Bo już mam dosyć tego świątecznego klimatu. Raz, że e, już dawno po świętach. Dwa, że wszędzie brokat w całym mieszkaniu lata od tych bombek, nie bombek i innych pierdół. O, to też oczywiście z brokatem, bo czemu, czemu nie? Tak samo zdejmujemy, o, proszę bardzo, te choineczki. O, ła, kuźde się walnąłem.
O, kara, kara! Nie no, widzowie, on serio oszalał. Karol, ja bym ci chciała tylko przypomnieć, że o dwunastej trzydzieści mamy wizytę w Beci.
Dobra, spokojnie. Większy problem jest to, jak my tą choinkę wyniesiemy, bo nigdy w życiu nie wynosiłem sztu sztucznej, żywej choinki, bo zawsze miałem sztuczne. Jak to się robi? To się obcina jakoś, czy coś?
Nie wiem, tym będziemy się martwili później, bo teraz serio musimy jechać, bo zaraz się spóźnimy. Ale jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zmieńcie i kliknijcie w ten czerwony guzik na dole i zróbcie tak, żeby był szary. Zostawcie też łapkę w górę i koniecznie napiszcie, czy wy macie jeszcze choinkę w domu. A my w końcu mamy dzisiaj wymianę opony w B M W, bo to był pierwszy wolny termin po nowym roku, bo wiecie, przez nowy rok trochę im się nazbierało i nie było wolnych terminów. Dobra, podjeżdżamy pod salon B M W.
Czy będzie miejsce? Uwaga. Jak zwykle.
A co to za matowe auto, jak jest nowe?
No i X. Brzydkie, nie?
Dobra, idziemy do salonu, zaraz zobaczymy, jak skończy się nasza przygoda z przebitą oponą, bo w ogóle udało nam się wcześniej ustalić, że ubezpieczenie obejmuje tą przebitą oponę, więc na pewno jedna będzie wymieniona za darmo, zobaczymy co z drugą.
Zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie trzeba wymieniać drugą. Wydaje mi się, że możliwe, bo niby mają tylko miesiąc, ale no nie wiem, jaka jest różnica w bieżniku, bo myślę, że delikatny wpływ na to mogło mieć to. Ale dobra, nie ma co gdybać tyle, idziemy, zobaczymy, ile zapłacimy i jak to wyjdzie.
Zobaczymy, co powiedzą. Dobra, jeżeli chodzi o update sytuacji z oponą, to wszystko poszło nie po naszej myśli, prawda? Karol siedzi wkurzony w samochodzie. Generalnie okazało się, że pani, która umawiała nas na serwis, nie poinformowała nas o tym, że tej opony nie ma i będziemy musieli czekać jakieś cztery dni, zanim ona do nas dojdzie. Po drugie, y, cały B M W nie ogarnia sprawy ubezpieczenia opon. Wszyscy mówią, że spotkali się z tym pierwszy raz i w ogóle mieli naradę w sześć osób i chyba i nadal do tego nie doszli, jak to działa.
A co ciekawe, pokaż, tu jest ulotka z salonu, nie? Która <laughs> mówi wprost o ubezpieczeniu i No, jestem zawiedziony mocno.
Dobra, Karol zadzwonił do naszego wspaniałego pana Łukasza.
Pan Łukasz to kozak, powiedział, że, że mamy dać mu chwilę, on idzie tam pogadać. No zobaczymy, co da się zrobić. Ja się jeszcze nie cieszę, bo jak nie mają tej opony, to nie wiem, skąd oni ją wyczarują, ale zobaczymy, no. Dobra, słuchajcie, zostawiamy B M W jednak w salonie. Pan Łukasz to jest totalny kozak, przyszedł do nas, powiedział, że mamy dać mu kluczyki, ale ja jeszcze się nie cieszę, bo czuję, że Yy, ciężko będzie, żeby to dzisiaj ogarnęli, ale już sam fakt, nie, że wiesz, wyszedł do nas, pogadał, już jest inaczej, już humor trochę lepszy.
Stanął po naszej stronie.
Stanął po naszej stronie, więc e, dzięki. Dobra, idziemy do galerii, coś tam ogarniemy. Dobra, widzowie, na stresowanie, proszę bardzo. Przyszliśmy sobie do Kosty. E, tu jakaś herbatka zimowa, tak? Z rozmarynem, proszę bardzo. A ja wziąłem sobie karmelowe macchiato. Zobaczymy, czy będzie git. Chciałem też coś do jedzenia, ale nic ciekawego nie było.
Dobra, wypiliśmy, siedzieliśmy chyba czterdzieści minut na razie z autem nadal cisza, więc idziemy na zakupy.
Ale y, to dobrze, że jest cisza, bo jak długo trwa, to znaczy, że coś może robią, nie? Że może się uda.
Coś tam się dzieje, no właśnie.
Zobaczymy. Idziemy do MediaMarktu, bo trzeba zobaczyć ten odświeżacz powietrza właśnie, widzowie. Pokażemy wam coś i kupić kabel, nie?
Tak, w ogóle wczoraj chcieliśmy wysłać wam ostatnie prezenty, bo w końcu znaleźliśmy na to czas i okazało się, że przepalił nam się kabel od drukarki. Dobra, wyłączyłam kamerę i tak zaczęłam się zastanawiać, jaki odświeżacz Karol chce znaleźć w MediaMarkcie.
Oczyszczacz, dobra, oczyszczacz, pomyliło mi się, no nie odświeżacz powietrza, tylko oczyszczacz powietrza. Jezu, no jakie to jest duże, ty, ty, ja nie wiem, czy my to zmieścimy.
<laughs> Mniejszy.
Tylko w ogóle, Natalia, czy jest sens mieć coś takiego w domu? Widzowie, jak macie, weźcie dajcie znać, czy, czy warto.
Ten jest zdecydowanie mniejszy.
Natalia, tysiąc dziewięćset złotych.
Nagrałeś najtańszy, najdroższy kosztuje trzy tysiące dwieście.
Aha, napiszcie w ogóle, widzowie, czy, czy to ma sens, bo...
Chyba Samsunga też kosztuje tysiąc osiemset.
No, bo ona się już podpaliła, widzicie, co się dzieje i... Jakie to jest drogie, jestem w szoku, dajcie znać, jak macie.
Ja też myślałam, że jest tańszy, ale ja czytałam, że to wciąga nawet część kurzu, więc mam nadzieję, że trochę by nam zneutralizowało.
No, bo mamy dużo.
Bo my po budowie mamy...
Mamy po budowie ciągle kurz w mieszkaniu, ale Natalia, nie wiem, czy wiesz co, takie coś pomoże.
Nie wiem.
O, weszliśmy, słuchajcie, do sklepu z pierdołami, bo szukałem prezentu na urodziny Yoshiego, ale to tam pewnie się zobaczycie w kolejnym vlogu. I Natalia, patrzcie, widzicie? Nie tylko ja już mam dosyć świąt. Panie pakują wszystkie świąteczne rzeczy. Koniec świąt, widzisz? A ty mówisz, że ja za szybko w tym roku.
Ale pani już muszą zmienić kolekcję. A na wiosenną czy na jaką?
Ja też muszę zmienić kolekcję w domu. No, no, na wiosenną.
Dobra, w międzyczasie przyszliśmy na shopping, żeby Karol miał stylówkę na urodziny i uwaga.
Jak się prezentuje? Może być, takie na luzie, nie? Koszula.
Na luzie, fajna, no i w ogóle wszystko jest z promocji, nie?
Widzowie, dzwoni pan Łukasz, uwaga, z B M W. Kurde, nie odebrałem, odzwaniam. Aha, poczta głosowa, dobra, zaraz pewnie zadzwoni.
To się dogadaliście. Dobra, nie możemy się skontaktować z panem Łukaszem, bo albo on nie odbiera, albo my nie odbieramy, więc po prostu idziemy do serwisu.
I zobaczymy na miejscu, jaka sytuacja.
Dobra, podchodzimy pod salon, chwila prawdy.
Uwaga, czy stoi? Oj, nie widzę, nie widzę.
Dobra, jak widzicie, jesteśmy w samochodzie.
Pierwszy sukces jest samochód. Niestety to jest jeden z niewielu sukcesów dzisiaj. Niestety nie udało się wymienić tej opony dzisiaj, bo jej po prostu nie mają. Ale zamiast czekać cztery dni, opona będzie pojutrze. I to jest duży sukces, dlatego że...
Bo w czwartek w ogóle jest święto, nie?
Tak, jutro, my to nagrywamy w środę. Jutro, w czwartek jest święto, a opona będzie u nich już w piątek. W piątek tam ją wymienią i w sobotę będziemy mogli jechać Naszym samochodem do Warszawy, więc jest dobrze. Próbowali, kombinowali, ale no nie, nie, nie mogli nic zrobić, więc dobra, spoko, no problem.
Pechowe miejsce było po prostu.
E, tak, no opony naprawić się nie da, trzeba wymienić na nową, niestety jej nie mają, więc no już, już trudno, niech będzie. Na szczęście mamy samochód, co prawda dalej z gwoździem w oponie, ale no wiecie, po mieście to raczej nic złego się nie powinno stać, nie będziemy tutaj też nagrzewali tej opony, będziemy jechali bardzo ostrożnie.
No i na całą tą przygodę straciliśmy prawie cztery godziny, bo w salonie byliśmy przed dwunastą trzydzieści, a mamy szesnastą zero pięć. Teraz idziemy do Ikei po kartony na te bombki. W ogóle później czeka nas jeszcze rozcinanie tej choinki, pakowanie. W ogóle to przydałoby się też zjeść jakiś obiad, co?
E, przydałoby się i ja Natalia mam siedemnastą trzydzieści fryzjera. My się musimy streszczać, żeby, żebyśmy zdążyli.
Dobra, jesteśmy już w Ikei, ale przyszliśmy jeszcze na mydelniczki, bo ten pan, który trzyma kamerę, jest operatorem.
Który? Nie, nie widzę gościa.
Ma ostatnio dar i po prostu każda przestaje działać, jakby przestaje lecieć mydło, bo każdy robi tak.
No bo ja za mocno, ja za mocno klikam w to.
Po prostu.
No.
Mi się tamta podoba, ale ona jest w zestawie. Widziałeś tamtą czarną?
Właśnie tamta też mi się bardziej podoba. O ta, taka cała czarna, chociaż trochę nudna, no. Nie, chyba, chyba żadna z tych, wiesz, tak szczerze.
A, okej. Dobra, znalazłam plastikowe pudełko. W sumie ono będzie chyba lepsze niż karton, bo na pewno przetrwa nam dłużej, nie?
No właśnie, do piwnicy, nie? Takie pudełeczko, tam do środka bombki, tylko duże, za duże chyba.
Takiej wielkości. O, trochę tych bombek mamy. Pamiętaj jeszcze ten renifer, te wszystkie choinki, ten napis.
A to wszystko, czy to wszystko do jednego wrzucamy?
Chcemy podzielić. To mniejsze, ale ten będzie za małe na bombki.
No ten trochę za mały, ten wygląda spoko, co tutaj stoi, on jest mniejszy od tamtego.
Byśmy musieli wziąć dwa wtedy takie. One są spoko, bo jak w końcu ogarniesz piwnicę, jak będziemy mieli czas i jak w końcu wstawią nam drzwi, że będziemy mogli wyrzucić te farby, które stoją na razie w razie czego, to będziemy mogli zaaranżować tak całą piwnicę.
Yy. A, i bierzemy w ogóle nowego kumpla do mojej łazienki, co może? Oj, widzowie, przypadkiem znalazłem, proszę bardzo, laserową poziomicę. Patrzcie, to jest poziomica i to już jest taki laser, który, wiecie, świeci, to jest prosto. Natalia, bierzemy to, bo jak będziemy wieszali obraz, to to się przyda.
Teraz wracamy szybko do domu, bo Karol ma tego fryzjera.
Nie, nie wiem, czy zdążę, widzowie, a już czas, kurde, ewidentnie na wszystko.
Ja w międzyczasie chyba zrobię coś nam do jedzenia, a później się zajmiemy tą choinką, co? Jak wrócisz?
No, tak będzie trzeba chyba ogarnąć.
Dobra, ja już wróciłam do domu, byłam jeszcze na zakupach, Karol poszedł już do fryzjera i w ogóle patrzcie, co znalazłam. Znalazłam jakieś dwa nowe monty, pierwsze z nich jest to Monte White, w ogóle jest cały biały, więc ciekawe w ogóle, jak ono smakuje. I drugie jest z white z jakimiś kawałkami czekolady, więc jak Karol wróci, to na pewno sobie je przetestujemy jako naczelni testerzy nowości słodyczowych i damy wam znać, czy warto je w ogóle kupować.
No, witam widzowie, już po fryzjerku, jak jest Natalia?
Spoko, ładnie postrzegła, no.
Spoko? Podoba się? W ogóle napatrzcie się jeszcze ostatni raz na choinkę, bo mam nadzieję, że za takie pół godziny już jej nie będzie.
Podoba się?
Też e, pozbędziemy się tych, o, wszystkich, jak widzicie, świątecznych akcentów. Zamienimy też poduszki już ze świątecznych na normalne i e, w końcu oficjalnie pożegnamy święta, nie? Były fajne, żeby nie było, były fajne, ale no już choinka...
Ale zwiędła ta choinka bardzo, wiesz? Jak widać, są takie ochlapnięte gałęzie.
Tak, już patrz, ona też już ma dosyć, nie? I uwaga, o, każde dotknięcie to...
Widzicie, jak się sypie? To jest masakra jakaś. W ogóle będzie też trzeba odkleić ten haczyk z wianuszka, wiecie, z drzwi. I mam nadzieję, że uda się zdjąć to tak, żeby nie uszkodzić tych drzwi, ale to sprawdzimy po obiedzie, bo jak widzicie, Natalia właśnie nakłada.
No dobra, przyszedł czas na pożegnanie się z naszą piękną choinką, która wcale już taka piękna niestety nie jest. Bo jak widzicie, gałązki już tak uwiędły, że bombki zaczęły dotykać ziemi. Dobra, tutaj przygotowaliśmy sobie już pudełko do schowania wszystkich bombek. Musimy też jakoś oddzielić te błyszczące ozdoby od tych czarnych, bo wydaje mi się, że jakbyśmy włożyli to wszystko razem, to te czarne bombki byłyby całe brokatowe. Dobra, słuchajcie, pojawił się problem, bo jednak chyba wzięliśmy jeszcze za małe pojemniki, bo <laughs> nie chce nam się zamknąć. Karol tutaj walczy, się nie poddaje.
No za małe to, za małe to kupiliśmy, Natalia, no.
Wyrzucił z powrotem wszystko. Przepraszam, ty chciałeś jeszcze mniejsze. A ja powoli zaczęłam znosić wszystkie świąteczne ozdoby z całego domu. Dajcie znać w komentarzach, czy myślicie, że to się uda, czy nie. Ja myślę, że nie. Zapomniałam jeszcze o tych świeczkach z łazienki. Te zapachy już zostaną, bo już niewiele ich zostało, ale świeczki chowamy na następny rok. Ale że udało się?
Nie pytaj. Wszystko się zmieściło, jest dobrze i jest zamknięte, więc spoko.
Ale z tymi gwiazdami nie ma szansy, Karol.
Jak nie? Zobacz. Patrz. Cyk.
No i schowaj to do, do tego, tego pudełka. Zajmie jedną trzecią.
Co ty? Dobra, to jest za wysokie troszeczkę. No jest problem. Zobacz na niego, przecież on sam się tu nie mieści. A, co my kupiliśmy, Natalia? Nie no, Natalia, to, to mamy tak małe te pojemniki, Boże, co my wzięliśmy, no?
No pierwszy raz mam ozdoby świąteczne.
Tyle, tyle wybieraliśmy, widzowie, to i wzięliśmy takie małe, ale w sklepie one były serio jakieś większe.
No tak się wydawały. Mi chyba trochę lepiej idzie to upychanie niż tobie.
No trochę tak, nie, no, dlatego ty to robisz.
Każdy milimetr miejsca musi być wykorzystany.
Kurde, ten renifer nie zmieści się tam teraz jakoś?
Nie ma opcji, Karol, jak on wystaje, zobacz. No dobra, to jest wszystko, co tutaj weszło. Zostało nam jeszcze to, jedna gwiazda i te trzy słoiczki i to wszystko już?
W sumie, słuchajcie, jest dwudziesta i zanim Natalia dojadę i wrócę z Ikei, to będzie z dwudziesta trzecia, więc yy, kupimy jeszcze kiedy indziej już ten dodatkowy trzeci pojemnik. A póki co yy, pozbądźmy się po prostu tego, bo <laughs> to wszystko się sypie.
W ogóle jeszcze przypomniało mi się, że w pokoju gościnnym jest girlanda, która jest troszeczkę poplątana, więc proszę trzymać kciuki, żeby udało mi się ją rozplątać.
Ja może więc też, Natalia, zacznę obcinać, co już te gałęzie po kolei i wyrzucimy, wrzucimy je do worka, wyniesiemy, a potem cały sam pień, co?
No to jest w sumie spoko pomysł, bo żebyśmy nie nasyfili wszędzie, nie? Na klatce i w ogóle.
No właśnie, nie? Bo jak to coś dotkniesz i to wszystko leci, nie?
Tutaj są dowody, jest pełno igieł już <laughs> i brokatu wszędzie.
Poobcinałem trochę choinkę u góry, ale no powiem wam, że robienie tego kombinerkami to chyba nie jest najlepszy pomysł, bo te wiecie, grubsze gałęzie już totalnie nie chcą puścić, więc chyba trzeba zmienić jakiś sposób, ja nie wiem na to jak to zrobić, bo no nie damy rady tego pociąć, musielibyśmy mieć jakiś taki, wiesz, yy, sekator. Dobra, wiecie co widzowie, zmiana planów, nie ma co się pieścić, po prostu wyjęliśmy ją z tego, yy, jak to się nazywa? To jaka na choinkę i, i idziemy z nią, słuchajcie, przez garaż do śmietnika, bo inaczej to się nie da, po prostu potem yy, mamy taką dużą zmiotkę, zamieciemy wszystkie ig- igły.
Najłatwiej było przez balkon ją. No akcja z wynoszeniem jest gruba.
No jest masakra. Widzowie, najgorsze to jest w choince to jej wynoszenie, serio.
Dobra, <laughs> uwaga.
Tam gdzieś z tyłu jest Karol.
Jesteśmy. Dawaj, minus jeden.
Ale powiem wam, że tutaj nie jest aż tak źle. W mieszkaniu bardziej się sypała, mniej się sypała.
No właśnie, jak, jak, jak po drodze?
To już jest lepiej.
Tu już jak się trochę posypie, to też się niewiele stanie, nie?
Ale no, nie sypie się aż tak źle. Patrzcie, tutaj w ogóle nie lecą teraz. Jak dobrze trzymasz. Oho, tam też jeszcze jest choinka, więc dołącza też nasza.
Uwaga!
Brawo.
Teraz trzeba tylko pozamiatać klatkę całą.
Trzeba iść do piwnicy po zmiotkę.
No.
O, okazało się, że szczotka jest na samym końcu. Nie dasz rady jakąś, jaką, jaką, <laughs> jaką, górą jakąś. Nie, ja już nie mogę dzisiaj.
No dobra, jako przykładni sąsiedzi, proszę bardzo, dbamy o y, części wspólne tutaj w naszym bloku i Natalia już ciśnie z zamiataniem. I niby aż tak się nie sypało, ale no trochę tutaj jest. Plus Natalia przy okazji odkurzymy cały, ga <laughs> cały garaż.
No właśnie, już nie świeci, nie?
Dobra, idę na górę po szufelkę i <laughs> no w windzie wygląda to trochę gorzej, ale spokojnie, zaraz wszystko będzie sprzątnięte.
No i proszę, garażyk elegancko sprzątnięty, teraz idziemy sprzątnąć jeszcze windę.
Dobrze, Natalia, że mamy tą dużą szczotę, nie? Bo jakbyśmy, jakbyśmy mieli robić tym, to, to ja dziękuję.
No, bo taką małą to masakra.
No dobra, garaż, winda i klatka posprzątane. Natalia teraz tutaj, o, zamiata już mieszkanko. Spoko to jest, nie? No te igły też nie są jakieś upierdliwe, bo one są mega suche, więc łatwo się to zamiata. Ale no, jest trochę zabawy. W ogóle niestety ucierpiał też renifer. E, zahaczyliśmy o niego choinką, jak ją wynosiliśmy i co prawda odpadł, odpadł tak, że da się to skleić spokojnie, więc e, będzie uratowany, ale... No, so, sorry, Reniek.
W końcu udało mi się rozplątać tą girlandę i zajęło mi to całkiem sporo czasu, bo jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden.
W międzyczasie, jak Natalia ogarniała tą girlandę, to ja tutaj, jak widzicie, poodkurzałem i no po choince śladu nie ma, ale w ogóle ile miejsca się zrobiło, nie? W salonie, patrzcie, tu jest tyle przestrzeni.
To jest tak dziwnie, ale wiesz, co tam jeszcze musi iść?
Yy, no kwiatek nasz, właśnie. Uwaga!
Jest i on!
Cyk.
Ale jaki on malutki w porównaniu do choinki.
Zobacz.
No i czas na ostatnią wymianę, czyli zmieniamy poduszki.
Jeszcze chyba nie ostatnia, Natalia. Jeszcze trzeba będzie pampasy dać, to jeszcze trochę, ale uwaga!
A, no ale już takich grubszych rzeczy, nie?
No w końcu, widzowie, poduszki, które będą pasowały do krzeseł. W sensie te też były fajne, bo ja tak marudzę, widzowie, ale wiecie, po prostu już yy, nie czuję tych świąt, nie? Dobra, na przedpokój, o, wracają też te nasze ładne trawy. Tutaj mamy rzeczy do piwnicy, czyli stojak i te dwa kartony. Yy, moje skarpetki nie, one do prania. Dobra, to teraz jeszcze, słuchajcie, trzeba spróbować zdjąć ten gwóźdź. Ja nie wiem, czy to się uda, bo to powinno ciągnąć się w dół, tak o. Tylko że tutaj mamy yy, przeszkodę, nie? Ale no zobaczymy. Uwaga.
To zaraz pęknie!
Czekaj, czekaj, żeby nam... O, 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 patrz, patrz, patrz.
Ej, odchodzi.
S?
Co jest?
Zobacz, ani śladu.
Mieliśmy jeszcze dzisiaj wieszać obraz, ale jest godzina dwudziesta druga.
Nie, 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 ja już...
Zaczęliśmy nagrywać o dwunastej.
Ja już się nie podejmuję, fachowiec dzisiaj już ma wolne.
I w ogóle cały czas biegamy, po prostu wszystko jest w takim stresie biegu, że rezygnujemy z tego i bierzemy się za test Monte.
Tak, to jeszcze zdążymy zrobić. Ej, to jest idealne, widzowie. Ja, ja zawsze, jak jadłem monte, to tylko to białe, w sensie jadłem całe, ale to białe mi głównie smakowało.
Co mi to przypomina?
Białe monte?
Nie. Kiedyś były takie desery z koroną. Kojarzysz?
No.
To to smakuje identycznie jak ten y, żółty. O, to jest mocne.
No, to wygląda git.
Wiecie, jak to to smakuje? Kiedyś, w ogóle nie wiem, czy wszyscy tak jedli, ale kiedyś, dawno, dawno temu u babci jadłam takie białe serki I z kuzynką dosypywałyśmy sobie kakao. Takie do robienia kakao. <laughs>
Chyba, chyba tylko wy takie jadłyście, tak szczerze.
Naprawdę? I to dokładnie tak smakuje, trzymaj.
Uwaga.
Nie no, widzowie, wy na pewno też tak robiliście, że do serka dosypywaliście kakao.
Natalia, nikt tak nie robił, nikt na świecie tak nie robił.
Nie. Które lepsze?
Wiesz co? To z ciemnymi chyba. To białe jest takie za... To też jest dobre, ale...
Ale dla mnie to jest deser z koroną, no identycznie smakuje.
Leniek, a ty <laughs> co, co o tym myślisz?
Jezu, jaki on jest biedny.
On też już ma dosyć, ale już patrz, już kropelkę przygotowałem, będę go kleił za chwilę.
Tak pechowo się złożyło, że masakra, ale to chyba czas już skończyć ten odcinek, co?
No chyba tak, bo zeszło nam tyle, myślałem, że my o osiemnastej już będziemy mieli wszystko skończone, a jest dwudziesta druga i właśnie nawet lampa padła.
Ja myślałam, o, nawet, nawet lampy już nam padają, przed chwilą wymieniłam baterię w jednej, druga już też padła, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby strzelić suba i lajka pod tym filmem. Wpadajcie też na Instagramy, bo naprawdę jesteśmy tam aktywni. Ostatnio mówiliśmy wam, że będziemy i teraz serio jesteśmy, więc zapraszamy i do zobaczenia w kolejnym filmie.
No.
Pa!
Nie.